Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym odcinku Okiem Konserwatysty. Jestem obecnie w parku w Nowej Hucie, nieopodal klubu kawiarni B7 w Krakowie. Następne odcinki Okiem Konserwatysty będą właśnie w klubu kawiarni B7. Już drogich Państwa, drogich widzów zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków i oczywiście do wstąpienia na herbatę bądź kawę do klubu kawiarni B7. Również Państwa zapraszam serdecznie na wszystkie na moje media społecznościowe, na kanale YouTube, na Facebooku oraz na Xie. I do wsparcia mnie na platformie Patronite, jeśli Państwo będą tego chcieli. W tym odcinku Okiem Konserwatysty chciałem się zająć głównymi tematami, takimi jak relacja walecznej Ukrainy ze Stanami Zjednoczonymi Ameryki Północnej oraz z panem Donaldem, prezydentem Donaldem Trumpem. Drugi temat, który chciałem się zająć, to sytuacja na granicy niemiecko-polskiej, sytuacja dotycząca nielegalnej imigracji, problemu nielegalnej imigracji. Trzeci temat, którym chciałem się zająć, to oczywiście pobieżnie to tym, co powiedziała, jaką obietnicę złożyła pani poseł Magdalena Biejat z diabolicznej lewicy. Obietnicy haniebnej, obietnicy absurdalnej. A więc, proszę Państwa, adrem do rzeczy. Niedawno byliśmy świadkami dość ciekawej, myślę, wymiany zdań, dość ciekawej debaty, a nawet kłótni, która nastąpiła w Waszyngtonie pomiędzy panem prezydentem walecznej Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim, a panem wiceprezydentem USA J.D. Vance'em i panem prezydentem Donaldem Trumpem. I oczywiście Państwo doskonale wiecie, jaki był przebieg tej kłótni, I mnóstwo ludzi to komentowało. Ja chciałem się zająć w tym momencie taką kwestią, którą myślę, że jest niezwykle istotna. Mianowicie ta kłótnia miała pewien aspekt, to znaczy aspekt prawdy w mediach. I widzimy, jak dyplomacja wpływa na sytuację geopolityczną na świecie. Jak wielki dyplomacja ma wpływ na stosunki międzynarodowe. Ale oczywiście pewne kurtuazyjne gesty, pewne kurtuazyjne słowa wydaje się, że są bez znaczenia, wydaje się, że nie mają w ogóle, że tam również bez znaczenia, bez kontekstu. Tutaj w tej kłótni, która nastąpiła, widzę pewną prawdę, pewne znaczenie, pewną treść. I to znaczy, iż pan Donald Trump, można było zauważyć w słowach, w gestykulacji pana Donalda Trumpa, prawda, emocje, pewne zdenerwowanie na to, jak w mojej opinii butnie zachował się pan prezydent Wołodymyr Zełenski. I rzadko możemy się spotkać z prawdą w polityce partyjnej, prawdą w ogóle w polityce zagranicznej. I dlatego tej prawdy widzimy mało, dlatego tej prawdy praktycznie niekiedy nie dostrzegamy. I ponieważ w ujęciu postnowoczesnej polityki w ogóle, nie tylko polityki partyjnej, ale polityki w ogóle, prym wiedzie ideologia makiawelizmu, czyli pojęcie, które ukuł w księciu pan, świętej pamięci pan Machiavelli. W potężnym uproszczeniu, proszę Państwa, jest to ideologia mówiąca o tym, że książę, czyli władca, może wykorzystywać jak chce sztuczki erystyczne po to, żeby Po to, żeby prowadzić swoje własne rządy, nawet środkami niegodziwymi. I tutaj myślę, dlatego właśnie widzimy tak mało prawdy, tak mało właśnie odniesienia się do obiektywizmu, do takich właśnie wartości i zasad jak prawda obiektywna. I właśnie dlaczego ten temat poruszam? Ponieważ nie widziałem tego u większości komentujących właśnie tą sytuację w taki właśnie sposób. I tutaj jeszcze odnosząc się do sytuacji relacji pana Donalda Trumpa z panem Zełenskim, dostrzegłem również jeszcze jedną wartość. Mianowicie, tak jak wielu komentatorów, oczywiście ze strony głównie lewicowej, głównie neomarksistowskiej, powiedział o tym, że pan Donald Trump jest prorosyjski. I jest to nieprawda, ponieważ pan Donald Trump pogroził panu Putinowi, że jeśli pan Putin nie zgodzi się na rozejm pomiędzy waleczną Ukrainą a zachowującą się jakby była potworem Rosją, to wprowadzi sankcje, wprowadzi potężne sankcje na Rosję, na Kreml. Czyli tutaj nieprawdą jest, że pan Donald Trump jest prorosyjski. Oczywiście, tak jak mówi pan Donald Trump, on ma politykę partyjną America Great Again, o czym powiedział, czyli oraz American First, czyli pierwsza Ameryka. Można się z tą polityką zgodzić, można się nie zgodzić, szanowni widzowie, ale na pewno nie można powiedzieć, że pan Donald Trump kłamał przed wyborami na urząd prezydenta USA. A teraz chciałem się zająć i kolejnym tematem, to znaczy okropnej sytuacji na granicy niemiecko-polskiej. Naszej najjaśniejszej Rzeczpospolitej Polsce grozi ogromne niebezpieczeństwo, grozi, śmiem wprost powiedzieć, katastrofa z powodu nielegalnej imigracji.
Pół biedy. I szanowni widzowie, jeśli by to była tylko <laughs> nielegalna imigracja, ale jest to imigracja nielegalna, która sama w sobie jest zła, bo jest nielegalna, ale dodatkowo ludzi, którzy po prostu zachowują się, jakby byli bandytami. Zachowują się, jakby byli, proszę Państwa, nie ukrywajmy tego powiedzieć, złodziejami i szubrawcami. Oczywiście Niemcy nam tych ludzi wprowadzają, zamykają własną granicę, a pan premier Donald Tusk, premier naszej Wielkiej Polski, tej granicy nie zamyka. I oczywiście niedawno nawet policja niemiecka była u nas na terenie naszej najjaśniejszej Rzeczpospolitej Polskiej. Po czym jak to zostało ujawnione, to policja niemiecka powiedziała, że nie. Czyli zachowała się tak jak szatniarz, który dzisiaj ja rozmawiałem z moim wujkiem Leszkiem Dąbrowskim o tym i wprost powiedział mój wujek, że policja niemiecka zachowała się tak jak szatniarz, który, prawda, do którego idą ludzie i proszą go o płaszcz, a szatniarz mówi, ale ja tego płaszcza w ogóle nie ma tego płaszcza i co mi państwo zrobicie, tak? Że tego płaszcza nie dość mówi szatniarz, że u mnie nie ma, to jeszcze, że państwo tego płaszcza w ogóle nie dali, nie wnieśli. I zapraszam państwa gorąco na kolejną manifestację, którą organizuje Robert Bąkiewicz, która odbędzie się 22 marca. Teraz chciałbym się zająć ostatnim tematem, to znaczy haniebnej, obrzydliwej obietnicy, którą złożyła kandydatka na urząd prezydenta naszej Wielkiej Polski,